Witam tiktokowcy, tu po jednym słowie. Posłuchajcie proszę, co wam drużba powie. Moi tiktokowcy, nisko się kłaniamy i wszystkich serdecznie dzisiaj pozdrawiamy. Posłuchajcie proszę, niech się nikt nie złości, szalony wam życzy, oj wszystkim miłości. Posłuchajcie proszę, moi drodzy, tego życzę ja wam wszystkim seksu udanego. Moi drodzy państwo, ja jestem uparty, wy się nie gniewajcie, bo to tylko żarty. Drużba wszystkim mówi, i głośno ogłasza. Jeśli czymś dotknęłem, wybaczcie, przepraszam. Jeśli czymś dotknęłem, wybaczcie, przepraszam. Z kamienia na kamień przeskakuje srocka. Tego chłopca kocham, co mocorne łocka. Ktoś się mnie tu pyta, ile za wesele. Ja jestem niedrogi, ja biorę niewiele. Lubię zjeść banany, lubię pomarańczy. Jak mam dobry humor, to uśmiech wystarczy. Jak mam dobry humor, to uśmiech wystarczy. Witam ciebie, Józek, sprawa taka twoja. Są też takie przypadki, noc poślubna moja. Ha, ha! Pozdrawiam, pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie Słubice i całe hejte miasta wieczne. Łukasz, pozdrawiam. Magima. Hej, wesele! Pozdrawiam Anię z Berlina, Dawid dla muzyka, heja, skąd pan jest? Nowy Sącz. Ograsz dla Tomka proszę, oczywiście za chwilę.
Dziękuję. Byłem w Wielkopolsce, teraz będę miał, to będzie taniej, jak nie będzie płacenia z autostrady. Ho, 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 ho. Lubranie, skłaniamy się. Pam, pam, para, para, para. Dziękuję za, serdesz, za serduszka, Sebastian. Truskaweczka, dziękuję.
Żadna ze mnie jest pociecha.
La, la, la.
Zawsze w życiu miałem pecha.
La, la, la.
Choćbym nawet gdzieś się schował, pech mnie zawsze prześladował.
La, la, la. La, la, la.
Raz w kołysce przed stolikiem pociągnąłem obrusikiem.
Panikiem.
Flaką się po stole
Pan się po stole skoczył. Nie na szereg wyskoczył.
mnie na czole guz wyskoczył. Raz w kołysce przed stolikiem pociągnąłem obrusikiem. Flaką się po stole
Na to się po stole stoczył. Nie na czole guz wyskoczył.
mnie
Nutkie, nutki pozdrawiamy. Pozdrawiamy Tarnów. Cześć Łukasz Chrustowski. Dużo wesel w tym roku. Dziękujemy, nie narzekamy. Lam, lam, la, lam. Lam, lam, la, lam. La, la, la. Pozdrawiamy Łososinę.
Kiedyś podczas mszy w kościele wokół cisza, ja się śmieję.
Pam, pam. Palam, pam.
Wszyscy patrzą, co się stało.
Pozdrawiamy Boguszowę.
Mikołaj siadł na nosie. Proboszcz podniósł okulary. Myśli sobie nie
Nie do wiary. Przerwał kazanie, co głosił. Za uszy mnie wytarmosił.
Proboszcz podniósł okulary.
La, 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 myśli sobie nie do wiary. Przerwał kazanie, co głosił. Mnie uszy mnie wytarmosił. Bartoszyce pozdrawiam. I teraz, kochani moi drodzy, będzie dedykacja dla wszystkich pięknych pań o imieniu Zosia, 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 Zosia. Pozdrawiamy Natalkę. Justyś pozdrawiam. Pozdrawiamy Zwoleń.
Maciej, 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 chłopak pracowity, przyle, przyle, przyleciał na głos kobity. Maciej, chłopak pracowity, przyleciał na głos kobity. Maciej, chłopak pracowity, przyleciał na głos kobity. Babcia, babcia lampę zapaliła i ma, i ma, i ma, i ma, i Macieja zobaczyła. Pozdrawiamy Grójec, pozdrawiamy Olsztyn. Dziękuję bardzo serdecznie. Babcia lampę zapaliła i Macieja zobaczyła. Witamy Rzeszów. Oj ma, oj ma, oj Macieju, co robicie wy mi, bo mi, bo mi Zośkę udusicie. Oj Macieju, co robicie, bo mi Zośkę udusicie. Oj Macieju, co robicie, bo mi Zośkę udusicie. Ja wam, ja wam, ja wam Zosi nie uduszę, a com, a com, a com zaczął skończyć muszę. Ja wam Zosi nie uduszę, a com zaczął skończyć muszę. Ja wam Zosi nie uduszę, a com zaczął skończyć muszę.